Rok 2020. Skoda Octavia 2.0 TDI Style. Samochód, który łączy sprawdzoną solidność z nowoczesnym komfortem. Ponad 200 tysięcy kilometrów doświadczenia na drogach, wciąż gotowa na kolejne podróże. Wejdź do wnętrza i poczuj spokój. Skórzana, trójramienna kierownica, ergonomiczne fotele z regulacją wysokości i lędźwi, klimatyzacja dwustrefowa Climatronic, przemyślane schowki, a nawet uchwyt na parasolkę. Technologia dba o Twoje bezpieczeństwo. 6 poduszek powietrznych, dodatkowa poduszka kolan kierowcy, systemy ABS, ESP, ASR, EDS, XDS+, kontrola ciśnienia w oponach, hamulec antykolizyjny TSA dla stabilnej jazdy z przyczepą, CBC w zakrętach, a także czujniki parkowania z przodu i z tyłu z funkcją wspomagania manewrów. Praktyczność? Przestronny bagażnik z oświetleniem, roletą, gniazdem 12 V, przegrodami z wyjmowanymi listwami, lampkami bocznymi, relingami dachowymi. Składane oparcia kanapy i przyciemniane szyby dodają elegancji. Podróże uprzyjemni radio Skoda Auto Bolero z 8-calowym ekranem, obsługą SD, USB, CD i MP3, wyświetlacz Maxi Dot, tempomat oraz pakiet oświetlenia Ambiente. Felgi aluminiowe 17 cali, światła LED do jazdy dziennej, przeciwmgielne lampy i spryskiwacze reflektorów zapewnią pewność w każdych warunkach. To auto zostało stworzone, by dawać pewność, wygodę i radość z jazdy każdego dnia. Odkryj swoją Skodę Octavia. Rusz w drogę już teraz.